A więc czym są święta tutaj w Japonii? Przecież Japonia jest krajem buddyjskim. Jest tylko około jednego procenta chrześcijan tutaj w Japonii, a poza tym chrześcijanie w Japonii są raczej związani z chrześcijaństwem czy odłamem chrześcijaństwa w wersji amerykańskiej. Dlatego też te święta całkowicie inaczej wyglądają niż to, co jest w Polsce. Pierwszą rzeczą, która zawsze przychodzi na myśl, jeżeli chodzi o święto tutaj w Japonii, to K F C. Skąd się wziął K F C? K F C przyszło oczywiście z Ameryki do Japonii w latach siedemdziesiątych. Oraz Amerykanie, którzy tutaj właśnie mieszkali w tym czasie, chcieli kupić sobie indyka, ale w Japonii dotąd nie kupicie indyka gdziekolwiek. Nie wiem dlaczego, ale w tym momencie K F C oczywiście wyłapało ten moment, że Amerykanie szukają coś do zjedzenia na święta. Dlatego też stworzyli bardzo mądrą reklamę.
クリスマス、ケンタッキーにしない？
Oczywiście Japończycy podłapali od razu tą kulturę jedzenia smażonego kurczaka na święta, ponieważ im się to spodobało. I teraz, czy każdy Japończyk je takiego kurczaka? Nie. Tylko parę milionów Japończyków. Głównie jest to taka tradycja z Tokio, a gdzieś poza Tokio chyba już nie aż tak bardzo, ale K F C ma dość sporo promocji właśnie w tym sezonie świątecznym, gdzie można kupić duży zestaw z kurczakiem, dostanie się gratis. Gratis. <laughs> W cenie będzie talerzyk oraz ciasto czekoladowe do wyboru. I tak właśnie Japończycy się ustawiają w kolejkach, aby kupić tego kurczaka, ponieważ dzisiaj, a nie jutro, nie wejdziecie do K F C, tylko ludzie, którzy mają rezerwację na tego kurczaka, mogą go pójść i go odebrać. A więc kolejną rzeczą, którą Japończycy bardzo uwielbiają podczas świąt, jest to shortcake'i. Czym są shortcake'i? Jest to ciasto biszkoptowe, przelane warstwami bitej śmietany oraz truskawkami. Kiedyś, dawno temu, Japończycy klepali bardzo biedę. I <laughs> przed wojną takie ciasto było podawane po prostu, było one zrobione z masła oraz cukru, przekładane znowu jakąś warstwą ciasta. Ale z czasem Japonia stała się bardziej bogata. Ten poziom życia w Japonii się podniósł i Amerykanie wprowadzili, tak jak K F C, wprowadzili również bitę śmietanę. Dlatego też, aby pokazać ten lepszy status życia w Japonii, Japończycy zaczęli robić właśnie te ciasta nie z, z masłem i cukrem, ale za to z bitą śmietaną oraz truskawkami. Do tego symbol bieli oraz czerwieni są to symbole kolory narodowe i do tego kolory, które odstraszają złe demony. Dlatego też w Japonii przyjęło się, że wraz z kurczakiem je się właśnie to ciasto.
Kolejną rzeczą to w Japonii są świąteczne dekoracje, tak. Czemu w Japonii się wszystko dekoruje tak świątecznie? なぜですか？どうして日本人たちはデコが好きですか？
みんな好きでしょ。
Hmm. Dlatego właśnie Japończycy po prostu lubią dekoracje świąteczne, ponieważ w Japonii nie ma żadnego święta, gdzie mogliby oni udekorować swój dom. Dlatego też Amerykanie wprowadzili dekoracje, dlatego też Japończycy gdziekolwiek nie pójdziecie podczas świąt, będą zapalone piękne światełka, będzie dość sporo choinek, będzie dość sporo dekoracji świątecznych. Japończycy bardzo często właśnie mają choinki w domu, tylko właśnie po to, aby przyozdobić ten dom i nadać tej aury świątecznej w swoim domu, mimo że są buddystami. Kolejną rzeczą na naszej liście są wyprzedaże w sklepach. W Japonii istnieje Black Friday, oczywiście. I zakupy w Japonii są bardzo dziwne, ponieważ wiecie, jak w Polsce są wyprzedaże pięćdziesiąt, siedemdziesiąt, osiemdziesiąt procent schodzi z ceny. W Japonii jak pójdziecie na taką wyprzedaż do jakiegokolwiek sklepu, pięć, dziesięć, piętnaście, może w jakichś większych sklepach będziecie mieć około pięćdziesiąt procent wyprzedaży, ale to też nie wszystkie produkty w sklepie, ale tylko jakaś mała część. Dlatego też te zakupy w Japonii są mało warte, ale mimo wszystko Japończycy korzystają nawet z tych małych przecen i wychodzą robić szalone zakupy. Piątą rzeczą podczas świąt w Japonii są randki. Tak, właśnie ten czas przedświąteczny oraz czas świąt jest to czas, aby właśnie znaleźć sobie partnera. Ponieważ w Japonii ta cała sytuacja świąt bardziej jest, przypomina walentynki niż same święta, ponieważ pamiętajcie, że tak jak spędzacie te święta w Polsce, albo my Polacy jak spędzamy święta, to tylko i wyłącznie my Polacy tak to robimy. Reszta świata robi to całkowicie inaczej, ma całkowicie inne obchody. Dlatego też w Japonii to jest bardzo ważny moment, aby znaleźć sobie partnera, wymienić się prezentami, pójść razem na romantyczną randkę do restauracji. To jest właśnie taki czas dla Japończyków, aby znaleźć swoją miłość, ponieważ walentynki mają całkowicie inny obraz do tego niż to, co jest w Polsce, ale o walentynkach japońskich już kiedyś opowiadałem i opowiem wam jeszcze raz, jak przyjdą walentynki. A więc czym tak naprawdę są święta tutaj w Japonii? Dla przeciętnego Japończyka święta są po prostu dniem, gdzie mogą zjeść kurczaka, te ciasto z truskawkami, pójść sobie do sklepu na zakupy, pójść na randkę i popatrzeć na piękne światełka. Dla małych dzieci jest to czas, na gdzie mogą udekorować sobie choinkę w domu i będą czekać na Mikołaja, tego z Coca-Coli, który przyniesie im prezenty. Dla większości Japończyków po prostu znaczenie świąt w ogóle nie istnieje. I jest to po prostu taki dzień, gdzie się mogą pobawić w to, co robią biali ludzie na zachodzie. Tak to w rzeczywistości wygląda. Jeżeli chodzi o mnie oraz o Askę, to my święta spędzamy bardzo spokojnie. Ogólnie jedziemy teraz do naszej ulubionej kawiarni Jaskółka, napijemy się kawy, zjemy jakieś ciasto i tak naprawdę to tyle z naszych świąt.
Na zdrowie. Wesołych świąt oraz wszystkiego najlepszego tutaj od nas właśnie z Japonii. Na zdrowie oraz do zobaczenia podczas nowego roku.